Hej, witam was kochani bardzo serdecznie, z tej strony Minecraft Venom. I dzisiaj jesteśmy na Minecraftowych G zawodach Gplaya sześć. Czemu ja powiedziałem sześć? dwa. Yy, dwa. Więc tak, zasady. Yy, zabawa polega na wykonaniu dwóch zadań. Im szybciej je wykonasz, tym będzie lepiej twój wynik. Zadanie zdobądź osiemnaście chlebów. Zadanie wypełnij wyznaczoną powierzchnię redstone'em. Nie używaj żadnych cheatów i baw się dobrze. Żadnych modyfikacji. I stąd musimy wziąć bone meal i to wszystko. pięćdziesiąt sześć seedsów mamy. Okej, pociągę zobaczmy i idziemy. Dlatego to mówię, że pierwszy raz to nagrywam. Więc nie robiłem tego wcześniej. Dobra, e, Boże. Czekajcie. Dobra. Lecimy z tym. Szybko. O. No. Szybko. Ile mieliśmy tam chlebów zrobić? osiemnaście. Okej. pięć chlebów, kurczę. Za mało. Za mało, musimy mieć osiemnaście chlebów. Szybciej. No. Rośnijcie. A, no. Rośnij. Jej. I tak. Y, więc. A, chyba powinno być, nie, trzynaście, jeszcze, jeszcze trochę. E, dobra, to i powinno wyjść dobrze. A, coś mnie swędzi. A, no. Szybko. trzynaście, szesnaście, dobrze, będzie, wyjdzie. A. No, mam idealnie osiemnaście chlebów. Co teraz? Zadanie drugie. E, wypełnić mam redstone'em coś.
Okej. Okej. No fajnie było, nie mogę szukać, oszukać was, ale fajnie było. Mam, nie wiem ile, czekajcie, czyli dziewięć plus dziesięć, czyli sześćset czterdzieści, sześćset pięćdziesiąt sześć slime boli mam. Więc fajnie. Nie wiem, czy to jest dobry wynik, czy jakiś słaby. Więc e, to by było na wszystko. I komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Siema, nara, cześć.